Rzucamy dwukrotnie sześcienną kostką do gry i musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że w pierwszym rzucie otrzymamy parzystą liczbę oczek i iloczyn liczb oczek w obu rzutach będzie podzielny przez dwanaście. Rozwiązywanie zadania z rachunku prawdopodobieństwa powinniśmy zacząć od wypisania stosowanych oznaczeń, to znaczy, że A to jest zdarzenie polegające na tym, że w pierwszym rzucie i tak dalej przypisalibyśmy to zdanie z treści naszego zadania, czyli ja tego już teraz nie będę robił. No i jeszcze napiszemy, że omega to jest zbiór e, wszystkich e, możliwych rzutów, czy raczej wyników rzutu dwiema kostkami. Takie dwa zdania piszemy, no i następnie przechodzimy do rachunków. Będziemy musieli obliczyć moc zbioru omega oraz moc zbioru A. Zacznijmy może od obliczenia mocy zbioru omega. Rzucamy dwa razy sześcienną kostką do gry i w pierwszym rzucie mamy sześć możliwych wyników, ponieważ mogą nam wypaść wyniki od jeden do sześciu, czyli piszemy sześć. I w drugim rzucie również mamy sześć wyników, czyli razy sześć, zatem moc zbioru omega jest równa trzydzieści sześć. Mamy trzydzieści sześć możliwych wyników rzutu dwiema kostkami. Teraz musimy obliczyć moc zbioru A, żeby potem móc obliczyć prawdopodobieństwo właśnie tego zdarzenia A. Jeżeli już obliczymy, jaka jest moc zbioru A, no to wówczas prawdopodobieństwo zdarzenia A obliczymy sobie ze wzoru moc A podzielić na moc omegi. Moc omegi już mamy, także tak jak wspomniałem, teraz skoncentrujemy się na policzeniu mocy zdarzenia A, czyli ile jest tych zdarzeń sprzyjających, takich, że w pierwszym rzucie wypadła nam parzysta liczba oczek i iloczyn liczby oczek w obu rzutach jest podzielny przez dwanaście. Możemy zliczyć te wszystkie możliwości na piechotę, albo w sposób bardziej usystematyzowany, może ja tutaj się na przykład posłużę w tym celu metodą drzewka. Czyli rysujemy korzeń naszego drzewa, no i teraz patrzymy, jakie mamy możliwości w pierwszym rzucie. Musi nam wypaść liczba oczek parzysta, czyli może nam wypaść albo dwójka, albo czwórka, albo szóstka. Tylko takie trzy możliwości mamy w pierwszym rzucie. No i teraz w drugim rzucie musi nam wypaść taka liczba oczek, żeby iloczyn liczby oczek z obu rzutów był podzielny przez dwanaście. Czyli spójrzmy na przypadek, gdy nam wypadła w pierwszym rzucie liczba oczek równa dwa. Co musi wypaść, aby iloczyn był podzielny przez dwanaście? No na pewno może wypaść szóstka, wówczas dwa razy sześć to będzie dwanaście i to będzie liczba podzielna przez dwanaście. I tylko szóstka, żadna inna możliwość nie da nam iloczynu podzielnego przez dwanaście, czyli w tej gałęzi drzewa mamy tylko jeden sprzyjający przypadek. Teraz zobaczmy, co się wydarzy, jeżeli w pierwszym rzucie wyrzucimy czwórkę. Wówczas w drugim rzucie możemy wyrzucić liczbę oczek równą trzy. cztery razy trzy to dwanaście, iloczyn jest podzielny przez dwanaście, no ale także możemy wyrzucić liczbę oczek równą sześć. cztery razy sześć to dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery jest podzielne przez dwanaście i to również jest dobra, dobra kombinacja.
A no i jeszcze zobaczymy, jak sytuacja wygląda, gdy w pierwszym rzucie wyrzuciliśmy sześć oczek, a wówczas w drugim rzucie możemy wyrzucić dwa oczka, sześć razy dwa, dwanaście podzielne przez dwanaście, e, również cztery oczka, sześć razy cztery, dwadzieścia cztery podzielne przez dwanaście, no i oczywiście jeszcze sześć oczek, sześć razy sześć, trzydzieści sześć, e, także podzielne przez dwanaście. Zatem wszystkich sprzyjających rzutów dwiema kostkami spełniających warunek naszego zadania jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tyle ile liści w naszym drzewie, czyli możemy zapisać, że moc zbioru A jest równa sześć. No i teraz pozostaje po prostu obliczyć szukane prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe moc zbioru A, czyli sześć, podzielić na moc omegi, czyli na trzydzieści sześć. No i mamy jeszcze warunek, że musimy przedstawić wynik w postaci ułamka nieskracalnego, czyli skracamy ten ułamek, dzielimy licznik i mianownik przez sześć, otrzymując prawdopodob- szukane prawdopodobieństwo równe jedna szósta.